Mamy prawdziwy boom na inwestowanie w nieruchomości. Deweloperzy budują na potęgę, mieszkania sprzedają się praktycznie jeszcze w fazie projektu, ale kupujemy też takie z drugiej ręki. A dlaczego? Bo w tej niepewnej sytuacji tak naprawdę biznes mieszkaniowy wydaje nam się najmniej ryzykowny. Zresztą oferty banków też nie skłaniają do skorzystania. A jak możemy pomnażać środki? No, urządzamy mieszkania i potem albo je sprzedajemy, albo jeszcze częściej wynajmujemy. I w naszym programie opowiemy o kulisach prowadzenia biznesu. Z ekspertami przeprowadzimy analizę rynku nieruchomości. Do świata designu zabierze nas z kolei architekt wnętrz. Wspólnie sprawdzimy, co proponuje nam lokalny rynek, a potem przygotujemy mieszkania do wynajmu. Będą też ciekawostki dla tych, którzy urządzają swoje własne M albo chcą je zmienić według najnowszych trendów. Zapraszam wobec tego na nowy program Projekt Mieszkanie. A zaczynamy od początku, czyli od spotkania z ekspertką Magdaleną Kitel-Zamojdą, która podpowie nam, jak rozkręcić biznes na rynku nieruchomości, nad czym należy się zastanowić, jeśli chcemy wynajmować mieszkanie, co wziąć pod uwagę i jakie wykonać pierwsze kroki.
Ważne, aby mieszkanie było dobrze przygotowane do wynajmu. Właściciel przed rozpoczęciem najmu powinien odświeżyć ściany, umeblować mieszkanie. Warto zawrzeć w ogłoszeniu podstawowe informacje odnośnie kwoty czynszu, kaucji, okresu, na który ma być zawarta umowa, formy zawarcia umowy preferowanej przez właściciela, czy będzie umowa zawarta w formie zwykłej, czy w formie najmu okazjonalnego. Właściciel mieszkania powinien posiadać dobry projekt umowy najmu. Umowa najmu powinna zawierać trzy podstawowe składniki, a więc stronę umowy, przedmiot umowy oraz kwotę czynszu najmu. Natomiast warto dodatkowo w umowie umieścić zapisy odnośnie kaucji, okresu trwania umowy, czasu wypowiedzenia. Powinna regulować także kwestie dodatkowych płatności, jak na przykład opłaty za media, bądź też czynsz do wspólnoty mieszkaniowej. Warto na etapie rozmowy z najemcą uzgodnić także dodatkowe informacje dotyczące możliwości trzymania zwierząt w mieszkaniu, bądź też palenia papierosów i zapisać te ustalenia w umowie najmu. Także ustalić, jakie prace może wykonać najemca w mieszkaniu oraz zapisać w umowie najmu, że wszelkie prace adaptacyjne wymagają pisemnej zgody wynajmującego.
Czyli wiemy już, jakie decyzje musi podjąć inwestor, zanim zajmie się wynajmem mieszkań. Ale to dopiero pierwszy krok. W następnych odcinkach będziemy odkrywać kolejne tajemnice tego biznesu. Pod okiem architekty wnętrz przygotujemy też mieszkania do wynajęcia albo sprzedaży. Urządzimy je zgodnie z zasadami homestagingu, czyli najbardziej optymalne lokale w dwóch odsłonach. Będzie to przykładowe, komfortowe mieszkanie w wersji ekonomicznej wyposażone przez inwestora oraz zaaranżowane przez projektantkę dwa małe luksusowe apartamenty. I właśnie od wyposażenia w wersji luks rozpoczniemy przegląd tego, co oferuje lokalny rynek. Design Award 2021 dla polskich płytek. Fenomenalna informacja. Nasze płytki z najwyższą światową nagrodą docenione przez międzynarodowe jury. Do tego w stolicy designu Włoszech i o tej właśnie kolekcji porozmawiam z Pawłem Korfantem z firmy Cerat. Pawle, stoimy przy czymś niezwykle pięknym. Nie wiem, czy uda nam się to pokazać, bo ta struktura też jest niesamowita. To jest ten element, który zyskał największe uznanie światowego jury.
Tak, tak.
Powinnam zacząć od gratulacji.
Dziękuję, chociaż to są gratulacje dla całego zespołu naszej firmy. No, staraliśmy się iść zgodnie z trendami. Tutaj mocno zabawiliśmy się strukturą, jest ona dość głęboka. Jest to odwzorowanie marmuru, kamienia można powiedzieć bardziej niż marmuru. No i fajnie, że udało się to docenić na arenie międzynarodowej.
Tak, tak. Mówimy o nagrodzie Design za...
Awards. Marquina Gold.
Bo ona jest absolutnie niezwykła. Nie ma połysku. To jest mat, ale ma takie drobinki piękne.
Dokładnie. Żeby oddać tą grę świateł, do płytki dodaliśmy odrobinę hematytu. Nazwijmy go magicznym, magicznym pyłem, który w przypadku dobrego oświetlenia oddaje taką grę świateł.
Tu troszeczkę widać tak miejscami.
Tak.
I to też przepięknie wygląda, bo tu są takie żyłki złote. Czarny ze złotem to w ogóle absolutny trend.
Dokładnie tak. Jest to taki kierunek, który jest dość mocno w ostatnim czasie promowany. Widać to też po wyposażeniu boksów, gdzie tego złota jest bardzo dużo. Oczywiście to są delikatne, subtelne dodatki, aby też nie zaburzyć.
Tak, bo sama w sobie ta płytka już stanowi taką ozdobę.
Tak.
To, co ciągle podkreślam, ona właśnie ma tę taką strukturę niesamowitą, prawdziwego takiego szlachetnego kamienia.
Jest to dość głęboka struktura, pomimo tego, że płytka ma grubość 6 mm w przypadku formatu 120 na 120.
Zaledwie.
Technologia musiała iść równorzędnie z trendami. To
Bardzo, bardzo <laughs> właśnie.
jest dla nas bardzo cenne, że potrafimy zrobić płytkę wzorniczo bardzo fajną, ale ta technologia musi za nami nadążać. To jest kluczowe i w to też mocno inwestujemy.
No i to światowe jury doceniło.
Tak, no, kolebka designu, kolebka, tak, pięknych rzeczy, Włochy.
Czyli Włochy.
Docenili nasz produkt, bardzo się cieszymy. Pomimo tego, że jesteśmy dość młodym producentem, to produkty nasze w tej chwili są, no, można powiedzieć, że światowe nawet. Także bardzo się cieszymy.
Tak, bo na wielu przecież targach i różnych takich imprezach wystawienniczych się pokazujecie i laury są na każdym prawie.
Tak. Tak, no, mamy dużo pokory w sobie, robimy co możemy, żeby te produkty, dziękuję, robimy co możemy, żeby te produkty się podobały, żeby wyznaczały trendy, no i żeby szła za tym ta technologia.
<laughs> Dlatego ja to powiedziałam. <laughs>
Jeśli chodzi o targi, Włochy, Cersaie, troszkę ostatni czas nam popsuł częstotliwość tych spotkań, ale mam nadzieję, że w tym roku już wracamy do tego.
Tak.
Mamy też kilka nowych produktów, którymi myślę, że też zaskoczymy rynek.
I zaraz o nich porozmawiamy, ale ja jeszcze ciągle wracam do tego naszego tutaj produktu polskiego. Może konkurować właśnie z włoskimi, z hiszpańskimi, no przede wszystkim włoskimi, bo to już jest absolutny lider na rynku światowym. I my też zdobywamy laury w konkurencji tak wysokiej.
Tak, tak. Jesteśmy polskim producentem, nie odbiegamy jakością od producentów zagranicznych. Wręcz mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o technologię, jakość produktu, jesteśmy w czołówce europejskiej. Jeśli do tego dochodzi jeszcze dobry dział wdrożeń, który potrafi dobrać odpowiednio charakter płytki do panujących trendów, no to jest powiedzmy skromnie recepta na sukces.
Na sukces, tak jest.
Tak.
I musimy wspomnieć o tym, że w tej chwili dominują ogromne płyty. Im większe, tym lepsze.
Fajnie, że o tym powiedziałaś, bo to też jest kierunek, który w ostatnich latach jest coraz bardziej popularny. Płytki, nazwijmy je wielkoformatowe, to są płytki, które w tej chwili dają bardzo dużo możliwości aranżacyjnych. Są również bardzo praktyczne pod kątem utrzymania w czystości.
Nie mamy tych fug.
Dokładnie, jest mniej fug. Są coraz bardziej dostępne, są coraz bardziej akceptowalne przez wykonawców, bo to też jest...
Już potrafią się obchodzić z nimi.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Klienci bardzo dobrze patrzą na wzory, które są na płytkach wielkoformatowych.
Bo dopiero właśnie na tych dużych możemy tak naprawdę czasami pokazać cały rysunek, prawda?
Dokładnie, ta technologia też nam pomaga, jeśli chodzi o drukarki cyfrowe.
I to taki obraz się tworzy.
Tak naprawdę na płytce możemy nadrukować w tej chwili wszystko. Oczywiście drukujemy to, co wydaje nam się być w trendzie, co wydaje nam się być popularne, ale drukarka cyfrowa pozwala dać piękny rysunek na dużej płaszczyźnie. Na małej płaszczyźnie tego do końca nie widać. Im większa płytka, tym ten rysunek układa się jak obraz. Jest to, można powiedzieć, wreszcie w pełni odzwierciedlenie tego projektanta, który tak sobie tą płytkę wymyślił. Dopiero na tym największym formacie to widać.
A najczęściej to jest a to jest też najczęściej odzwierciedlenie natury. <laughs>
Dokładnie tak. To jest też ta tendencja, jesteś bardzo dobrze przekolowana dzisiaj. Jest to taka tendencja od lat panująca, że To, co robi natura, jest wyjątkowe, niepowtarzalne. To są produkty, które my próbujemy naśladować, próbujemy zgłębiać ich strukturę. To też jest bardzo ważne, bo nie sam rysunek, ale również struktura. Głęboka struktura przy Marquinie, struktura drewnopodobna przy Matinie, którą sobie zobaczymy za chwilkę. Ten trend, żeby być jak najbardziej naturalny w produkcie, jest cały czas w modzie i myślę, że cały czas będzie.
No właśnie, Matina, padło to słowo. Matina została też nagrodzona, ale za coś szczególnego. Mamy bardzo często problem z tym, żeby nasz salon wewnętrzny przedłużyć o ten zewnętrzny i wykończyć go. Lub wykończyć na przykład tak samo schody wewnętrzne, bądź te na zewnątrz. Mamy rozwiązanie.
Mamy rozwiązanie. Matina to jest kolekcja, która funkcjonuje u nas już kilka ładnych lat. Jest to kolekcja, która ma swoje zloty i upadki, ale cały czas jest w trendzie. Do Matiny przygotowaliśmy stopnicę V-shape'ową. To znaczy V-shape'owa jest to stopnica, która jest zaoblona na samym końcu.
Zaokrąglona, tak, tak.
Jest to stopnica, która pozwala wykończyć nam elementy zewnętrzne, takie jak schodki czy podesty, jak i elementy wewnątrz domu, czyli schody. Czyli możemy na jednej płaszczyźnie użyć płytki z tą samą strukturą, w tym samym kolorze. Już nie musimy zastanawiać się, czy dobierzemy dobrze kolor schodów do podłogi, bo mamy ten sam kolor.
Tak. Tak, tym bardziej, że to czasami nie najlepiej wygląda, jeżeli mamy inne schody, inną podłogę, prawda, jeszcze inne drzwi i wprowadzamy ileś tych kolorów drewna i gatunków.
Tak. Dokładnie. Zbyt duża ilość kolorów to jest znowu jakieś zaburzenie myśli, wyglądu koncepcyjnej.
Koncepcyjnej całej, tak.
Dokładnie. Tym bardziej, że struktura naturalnego drewna płytki jest też różna. A propos tej matiny, to też mogę dwa słowa powiedzieć, jeśli chodzi o strukturę i sam wygląd tej płytki. Ta płytka ma bardzo dużo twarzy. Tak jak naturalne drewno. Nigdy nie ma dwóch identycznych kawałków drewna.
No właśnie.
Tak samo przy naszych stopnicach. Każda stopnica będzie inna.
Tu mamy świetne rozwiązanie, bo możemy w jednym stylu zaaranżować całe mieszkanie, ale też bardzo nam pomaga to, że są to płytki multiformatowe, prawda?
Dokładnie tak. Mamy różne pomieszczenia o różnych wymiarach. Multiformatowość płytki polega na tym, że w ramach jednej kolekcji, na przykład Marquiny Gold, mamy formaty od 60 na 60, 60 na 120, 120 na 120 i 120 na 280. Taka różnorodność formatowa pozwala nam dostosować płytkę do szerokości, głębokości naszego pomieszczenia.
Tak, tak. Nie musimy ich ciąć, tylko możemy sobie dobrać.
Dokładnie. A propos trendu multiformatowości, też zdecydowanie widzimy to wśród obowiązujących aranżacji, tak bym to nazwał, że w ramach jednego pomieszczenia bardzo często mieszamy formaty.
No właśnie.
Czyli na jednej ścianie przy prysznicu często dajemy płytkę jedną, dużą, aby zaoszczędzić czyszczenia, ułatwić, pokazać ten odbiór tego wzoru.
Tak. Aha. Wyeksponować właśnie ten wzór, tak.
Tak, a już gdzieś tam na bokach czy przy innych elementach dajemy formaty mniejsze.
Kiedyś było tak, że musieliśmy jakieś dekory stosować. Właśnie ta kompozycja już jest sama w sobie ozdobą.
Tak. Rozmawialiśmy o tym trendzie, który idzie za naturą. Dekoracje nie są czymś naturalnym i jeśli próbujemy odwzorowywać tą naturalność w naszych mieszkaniach, to dekoracje są dodatkiem, który może szybko się znudzić. Natura się nie nudzi, natura jest ciągle w modzie i to jest jakby to, czym my chcemy się chwalić, co my chcemy pokazywać i promować.
Ale wy trochę wyprzedzacie swój czas. <laughs> Projektanci tak mają, że zawsze są sezon do przodu.
Chcemy być troszkę dalej niż bieżące potrzeby rynkowe, tak bym to nazwał. Chcemy pokazać, do czego dążymy.
Takie kierunki, tak? W jakim zmierza styl, moda.
Tak, dokładnie. Jakby patrząc na trend, to jest coś, co dzisiaj może niezbyt popularne, może niektórzy tego nie doceniają, ale to jest coś, co za parę lat może być główną inspiracją całego działu projektantów.
Aha. No dobra, mów, co?
No myślimy mocno o Onyxach, tak, kolekcja będzie się nazywać Onyx, już powoli, powoli zaczynamy ją promować.
Aha.
Jeszcze błękity, tak, błękity, biele, to są kierunki.
Wiem, błękity. <laughs> Czyli trochę taki śródziemnomorski klimat. Będziemy sobie tworzyć takie przestrzenie właśnie bardziej wakacyjne.
Tak można powiedzieć. W dużej mierze jest to odwzorowanie kamienia. Kamień jest w tej chwili mocno w trendzie, jest popularny, wstawki złote, to już o tym mówiliśmy, ale również powrót do kalakat, do tych najbardziej naturalnych.
Aha. Tak. Tak. Marmury zawsze gdzieś tam się pojawiały.
Tak, mają swoje wzloty i upadki, ale w tej chwili są znowu bardzo na topie.
Mhm.
Klienci, oczekujemy tego, po prostu oczekujemy tego.
Lubią, lubimy to, tak, tak. Pasują praktycznie do każdej aranżacji.
Tak, są bardzo bezpieczne, można powiedzieć, w jakimś stopniu, chociaż ze wszystkim można przesadzić.
No właśnie, tak, tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A tak wyjątkowe płytki są integralną częścią wysmakowanych przestrzeni urządzonych zgodnie z trendami. Stanowią najlepsze tło dla eleganckich mebli wypoczynkowych, doskonale wykonanych i z najlepszych materiałów. To ważne, bo meble do siedzenia zmieniły swoją rolę na oscarową. Gigantycznych rozmiarów narożnik czy całe zestawy wypoczynkowe są często główną ozdobą najdroższych apartamentów. Niektóre stanowią wręcz dzieła sztuki. I zaproszeni zostaliśmy do miejsca, gdzie takie właśnie perełki designu obejrzymy. Piotrze, ja już się nie ruszam z tego. To jest to, co lubię <laughs> najbardziej, czyli połączenie piękna i komfortu.
I wygody, nie?
Tak, tak.
Zdecydowanie, no.
Ale przede wszystkim jestem zachwycona tym designem. To są Chesterfieldy, chyba te najpopularniejsze, tak? Kanapy.
Tak jest. To jest narożnik w stylu Chesterfield. Model dokładnie nazywa się Benetto i charakteryzuje się właśnie bardzo szerokimi boczkami i bardzo charakterystycznymi dla stylu Chesterfield pikowaniami z guzikami. Ten konkretnie model bardzo dobrze sprawdza się w wnętrzach stylu glamour, gdzie mamy dużo właśnie złota, dużo srebra, lustra, marmur na podłodze dokładnie.
Tak. Lustra. Tu zresztą możemy sobie też dobrać resztę asortymentu, prawda? I zaaranżować całe wnętrza.
Tak jest, zgadza się, zgadza się.
Już mówiłam o tym, że to są perełki designu, że one są wykonane z dbałością o każdy detal, wykonane i zaprojektowane.
Zgadza się. Ramaro jest firmą rodzinną.
Taka chluba rodziny.
Produkujemy meble już od 30 lat. Właściciele są tapicerami, pomimo że już dzisiaj tapicerką się nie zajmują, codziennie doglądają, sprawdzają.
Tak, i to serce widać w tym.
Dokładnie i to widać.
Benetto to taki styl glamour, ale z tej najwyższej półki mamy też narożniki w stylu minimalistycznym.
Tak jest. Mamy narożniki na przykład Amsterdam, narożniki Dubaj. Niektóre z tych narożników mają funkcję spania, inne są bezfunkcyjne. Amsterdam na przykład. Pomimo tego, że jest to duży mebel, to jego forma jest bardzo lekka, stoi na wysokich nóżkach 12 cm, wjedzie pod niego odkurzacz.
To jest też istotne, no właśnie, tak, nie lubimy kurzu.
<laughs> To jest bardzo istotne.
Ale my możemy sobie oprócz tego, że wybrać każdy model tutaj dostępny w ofercie, to jeszcze stworzyć takie meble personalizowane, tak?
Oczywiście, że tak. Każdy z naszych modeli możemy dostosować pod potrzeby klienta. Na przykład Benetto.
Ale co?
Na przykład Benetto, na którym siedzimy, jest w formie narożnika z otomaną, jest klasyczny z dwoma boczkami.
Aha.
Benetto z funkcją spania, Benetto Concept. Możemy zrobić większą, mniejszą.
Ja już myślałam, że nic lepszego nie można wymyślić.
<laughs> Można.
<laughs>
Mamy sofy Benetto, trzyosobowa, dwuosobowa.
Aha, czyli jak mamy na przykład wielki penthouse, to sobie możemy ustawić cały zestaw.
Możemy zrobić fotel. Oczywiście, że tak. Możemy sobie cały zestaw.
Oczywiście rozumiem tkaniny, możemy wybrać nóżki, nawet te guziki, tak? W innym kolorze.
Dokładnie tak. Zamiast guzików możemy wstawić kryształki, możemy spersonalizować do indywidualnych potrzeb klienta.
Jasne, do indywidualnego klienta.
Tak jest.
I co jeszcze jest istotne, bo chcemy na już. No prawie na już.
No na już to może nie, jednak wykonanie takiego mebla jest bardzo pracochłonne, składa się na niego bardzo wiele operacji, od zamówienia tkaniny.
<laughs> Aha. Mhm.
Mamy bardzo szeroki wachlarz tkanin. My produkujemy mebel od podstaw, od szkieletu. Mamy własną stolarnię, mamy szwalnię. Wszystko robimy sami. Cały mebel jest wykonany w fabryce przez naszych pracowników, ale niestety jest to proces, który trwa.
Ile? Gdzieś tak 2-3 miesiące czekamy na taki mebel?
No, aż tyle to nie. W tej chwili okres oczekiwania to jest około 4, 5, no do 6 tygodni.
Aha.
Natomiast cały czas pracujemy nad skróceniem tego czasu, automatyzujemy produkcję.
Mhm.
Pomimo tego, że cały mebel jest robiony ręcznie, no to jednak pewne procesy możemy zautomatyzować. Systemy, które nic nie przyjeżdża z Chin, natomiast wszystkie procesy wewnątrz naszej fabryki automatyzujemy tak, żeby ten czas produkcji skrócić jak najbardziej.
I nic z Chin nie przyjeżdża? <laughs> No dobrze, dobrze. Był jak najkrótszy, jasne. To co, może przeniesiemy się teraz na inny narożnik i tam porozmawiamy o kolorach, bo wciąż butelkowa zieleń, granat, tak?
Jasne. Zapraszam.
No i takie piękne odcienie szarości w połączeniu z beżem.
Jeszcze wciąż. Tak jest. Beż, dokładnie. Beż, to są nadal bardzo modne kolory.
Mhm.
Tak więc zapraszam na kolejny mebel.
Dobrze.
Ale na tym kolejnym luksusowym meblu zasiądziemy za miesiąc. Natomiast już teraz poszukamy dodatków w najmodniejszych kolorach. A dziś odkryliśmy m.in. moc błękitu, onyksów w odcieniach niebieskich i białych, które już za chwilę będą must have w najmodniejszych przestrzeniach. Widzieliśmy też małe mieszkanie zaaranżowane przez naszą stylistkę wnętrz Justynę Kałabuk, właśnie z elementami w odcieniach od granatu po biel. Na koniec więc w tej relaksującej atmosferze, która jest zapowiedzią odpoczynku, obejrzyjmy, co w pilskich sklepach możemy znaleźć, by ten urlopowy, nadmorski klimat przenieść do naszych domów.
Znajduje się przy ścianie sezonowej Culture, w której prezentujemy kolekcję Ocean Vibe, styl marynistyczny, klimat morskich wybrzeży. Dominuje w tej kolorystyce biel, granat oraz niebieski. Wiele elementów łączących się z nowoczesnością i tak naprawdę kolekcja pasuje do stylu i skandynawskiego, i wielu innych rozwiązań wnętrzarskich. Możemy się poczuć jak na plaży, w kurorcie. Zaniesie nas to troszkę w strefę relaksu.
I w tej strefie relaksu pozostajemy, ale z oceanicznych głębin wypływamy na brzeg, by cieszyć oko blaskiem mieniącego się w słońcu piasku. W dzisiejszym programie wspominaliśmy też o wszechobecnym złocie. Tego lata będzie to jednak subtelny jego odcień w połączeniu z delikatnymi pastelami, czyli kolorystyka znów przywodząca na myśl lato i nadmorski złoty piasek. A skoro wakacje, to także podróże, więc w naszych domach zagoszczą utrzymane w subtelnej kolorystyce egzotyczne dekoracje.
To kolekcja Pastel Dust, typowo pastelowa, która łączy się z jasnym złotem, które daje jej odrobinę elegancji. Są takie rozwiązania, gdzie dominuje zieleń, ale nie ciemna, nie butelkowa, tylko odrobinie jaśniejsza. Jest też lekka mięta, złoto, oczywiście blade, jasne, klimaty florystyczne, wazony w formie takiej jak tutaj. Są też różne zaczerpnięte elementy tak naprawdę z różnych miejsc, z Dalekiego Wschodu, chociażby taka figurka Buddy, czy też coś w ten deseń.
I tymi pięknymi obrazkami kończymy dzisiejszy program. Na kolejne spotkanie zapraszam już za miesiąc.